Siemaneczko, ze strony Treukat, witam was w pierwszym odcinku Q and A. Tak, to jestem ja, Treukat, cześć. Oczywiście na każde Q and na każde pytanie odpowiemy sobie dzięki chili. Tak, wiem, oła, tak, wiem. Jakoś jest dupna, ale po prostu nagrywam to z kamerki z P S trzy, musicie mi to wybaczyć, no to nie jest moja wina. No ale dobra. Tak, jestem człowiekiem. No. Pierwsze pytanie bardzo, ale to bardzo, bardzo konkretne. Bardzo. Jakie są pytania? Jesteś chłopakiem? Nie, nie jestem. Oczywiście, że jestem. I trzeba... Dobra. Dlaczego FIFA? Bo nie P S, no. Ja jestem kopaczem, jestem piłkarzem. Ja lubię FIFA. Kurwa. <coughs> Mirinda. Lubię oczywiście FIFA. No a pytasz mnie się na przykład, czemu nie FIFA. No tak samo, a czemu nie Minecraft? No to jest kolejne pytanie. Eee, a czemu ma być na przykład, nie wiem, a czemu miałby być Pro Evolution Soccer dwa tysiące osiem, na przykład zamiast nie FIFA czternaście? No, lubię, lubię tą serię gier, to ją po prostu gram i chcę to dla was nagrywać, ale dobra. No. Ja pierdolę. Um, boskie. Dobra. Jesteś fajny? Nie wiem. Nie mi to oceniać. Kurwa. Oła. Brr. Dobra. Mm, od kiedy się masturbujesz? Na serio? Pytacie się osoby prywatnej, od kiedy się masturbuje. To jak nie wiem, to jak spytać się twojej mamy, kiedy cię zrobiła. Czy planowała ciebie, gdy miała piętnaście, szesnaście, czy może cztery lata, no. Wierzysz w duchy? I na to pytanie sobie teraz troszeczkę czasu poświęcimy. Wierzę w duchy. Dlatego, że jeżeli wierzę w duchy, muszę też wierzyć w Pana Boga. Tak, wierzę w Pana Boga i wierzę też w duchy, więc tak. Aha, zapomniałem. Tak. Cycki czy dupa? <coughs> Charakter. <coughs> Tak, charakter. Masz dziewczynę? Nie mam dziewczyny, nie mam. Nie mam. Kiedyś miałem, ale teraz nie mam. E, czy jesteś wolny? Jestem szybki, jestem jeden z najszybszych pomocników. Przynajmniej w zeszłym sezonie byłem najszybszym pomocnikiem, no jeden z najszybszych w naszej lidze. A teraz jestem w lidze starszej, więc każdy wie, jak to tam to wygląda. Ile masz lat? Mam piętnaście lat. Dokładnie do dnia w październiku. Dlaczego Treukat?
Ech, dlaczego Treukat? I teraz muszę wam powiedzieć, dlaczego Treukat. Kiedyś Michał, zwanym Hardcore czterdzieści sześć dwa zero, chciał sobie kupić Minecrafta Premium. A czekajcie, właśnie. Będzie takie porządne. I miał te sto złotych. Ale patrzył się na Allegro tam z... Powiedział, kurde, zaoszczędzę sobie siedem dych, będę miał konto. Kupiłem, przysłali mi klucz. A tak dokładnie przysłali mi konto. I tam sobie wpisałem Treukat i jest to tylko moje i wyłączne konto. I od tam Treukat już była taka nazwa, ja jestem mało kreatywną osobą i tak się po prostu zrobiło. I dobra. E... I co ja mogę na to jeszcze wam odpowiedzieć? Tu jeszcze parę pytań. Nie ma żadnych pytań, dziesięć pytań, które wam zadałem i na które od, na które powiedziałem, ja się spytałem was na Skype moich widzów, na jakie pytania miałbym podpowiadać, wybrałem te takie najbardziej konkretne. Ja się w tym momencie z wami pożegnam. Tak, ja się z wami pożegnam. Wiem, że ten Q and A jest bardzo słaby, ale w końcu będziecie zobaczyć moją, moją brzydką gębę, więc w końcu ją widzicie, więc na razie i cześć. Cześć. Pa, pa.